Wyobraźnia ludzi bardzo często zapuszcza się w rejony nieistniejące w rzeczywistości, a na dodatek kreuje wizje odbiegające swym rozmachem od obecnych w danych czasach możliwości. Taka gigantomania lub balansowanie na granicy cywilizacyjnych możliwości, nierzadko spotykana w opisach literackich, czasami znajduje ujście w próbach urealnienia marzeń. By podbijać kosmos, trzeba mieć możliwość względnie bezpiecznego i taniego dotarcia do orbity. I tak narodził się pomysł kosmicznej windy, czyli pierwszej megastruktury, o której dziś opowiemy. Chociaż niektórzy pierwszą próbę wizji kosmicznej windy widzą w biblijnej drabinie Jakubowa, opisanej w Księdze Rodzaju, to jednak pomysłodawcą był oczarowany wieżą Eiffla Konstantyn Ciołkowski, który zaproponował wieżę sięgającą aż do orbity geostacjonarnej. Na orbicie znajdowałby się tak zwany pałac, czyli jakiś hotel albo stacja uczepiona na końcu wrzecionowatego kabla podtrzymującego konstrukcję. Winda kosmiczna jest dosyć często konstrukcją wplatającą się w świat powieści science fiction. Chyba największym zwolennikiem tego rozwiązania był Arthur C. Clarke, który w 1979 roku umieścił windę w swoich Fontannach Raju. Wypada wspomnieć jeszcze ostatnie twierdzenie napisane przez Clarka wspólnie z Frederikiem Polem, cykl marsjański Kima Stanleya Robinsona czy sagę Bena Bowy. Współczesne spojrzenie na windy kosmiczne w swych założeniach nie różni się od idei Ciołkowskiego sprzed 100 lat. Tylko detale i technologie się zmieniają. I zapewne idea będzie ewoluować aż do szczęśliwego końca, którym będzie jej realizacja. W podboju kosmosu na większą skalę ważne jest zapewnienie źródeł energii. Tu nie ulega żadnej wątpliwości, że centralna gwiazda naszego lub każdego innego układu planetarnego jest głównym energizerem. Pomysły są różne, ale te najbardziej realne i już od lat stosowane to ogniwa fotowoltaiczne, które są coraz doskonalsze. Problem tylko w skali ich użycia. Dla przykładu ISS posiada panele słoneczne mogące zaopatrzyć stację w moc na poziomie 7 kW. Jeśli chcemy więcej, to albo trzeba zwiększyć powierzchnię paneli, albo zbierać energię gwiazdy w inny sposób. Jednym z nich jest pomysł nazwany na cześć twórców Brooksa Haropa i Freemana Dysona satelitą Dysona-Harupa. Konstrukcja jest prosta i wykorzystuje fakt, że gwiazda nieustannie emituje strumień naładowanych cząstek zwanych wiatrem gwiazdowym. Jeśli umieścimy na drodze takiego strumienia pętlę z przewodnika, to zostanie w nim zaindukowany prąd elektryczny. Rachunki wykazują, że w przypadku wiatru słonecznego o natężeniu takim jak w pobliżu Ziemi, pętla z drutu miedzianego o przekroju 1 cm i średnicy 300 metrów pozwoli wygenerować energię elektryczną o mocy na poziomie 1,7 MW. To tyle, ile zużywa około 1000 domów jednorodzinnych.
Skoro już kosmiczną windę i zapasy energii mamy, to może zbudować kolonię orbitalną albo międzyplanetarną? Ba, nawet międzygwiezdną i to taką z prawdziwego zdarzenia. Wypada poczynić tylko jedną, ale jakże ważną dygresję natury fizycznej. Otóż w każdym ruchu krzywoliniowym, a w szczególności w ruchu po okręgu, występuje składowa przyspieszenia skierowana do środka tej krzywizny. Nazywa się ona przyspieszeniem dośrodkowym. Jeśli takiemu ruchowi podlegać będzie masa, to zgodnie z drugą zasadą dynamiki towarzyszyć będzie powstanie siły skierowanej ku środkowi ruchu. Siła ta zwana jest dośrodkową. Dla nas ważne jest jednak to, że zgodnie z trzecim prawem dynamiki Newtona każdej akcji towarzyszy reakcja, a co za tym idzie, powstanie siła działająca na zewnątrz tej krzywizny ruchu. Doświadczył jej każdy, kto pokonywał autem zakręt i poczuł to dziwne wypychanie na zewnątrz. Gdy będziemy zatem wewnątrz jakiejś okrągłej konstrukcji, takiej jak walec, sfera czy torus, to siła ta będzie powodem powstawania wrażenia takiego samego, jakie sprawia ciążenie grawitacyjne na powierzchni Ziemi. Po tym dość istotnym wtręcie czas na przedstawienie galerii pomysłów na kosmiczne habitaty. Pierwszym istotnym projektem była przedstawiona w 1929 roku sfera Bernala, która swą nazwę zawdzięcza twórcy, Johnowi Desmondowi Bernalowi. Oryginalna wersja projektu zakładała kulisty w swym kształcie obiekt o średnicy 1,6 km z docelową populacją 30 tysięcy mieszkańców. Zmieniona wersja projektu mówi o obiekcie posiadającym zaledwie 500 metrów średnicy, który dzięki obracaniu się z prędkością 1,9 obrotu na minutę będzie w stanie symulować przyciąganie ziemskie. Oczywiście uważny widz natychmiast zauważy, że wewnątrz takiej sfery największe sztuczne ciążenie będzie w okolicach równikowych, zaś przy jej osi spadnie do zera. Taka niewygoda związana z różnicami warunków nie odgrywa roli w przypadku kosmicznych kolonii o kształcie cylindrycznym. Jakkolwiek pierwowzór literacki zawdzięczamy Arturowi C. Clarke'owi i jego spotkaniu z Ramą z 1973 roku, to ścisłe techniczne wytyczne realnej konstrukcji podał amerykański fizyk Gerard O'Neill w 1976 roku. Od jego nazwiska konstrukcja sygnowana nazwą Wyspą 3 często nazywana jest cylindrem O'Neilla. W projekcie jest to układ dwóch rotujących w przeciwnych kierunkach cylindrycznych struktur o średnicy 8 km i długości 32 każda, połączonych systemem łożyskowym. Większą wersją cylindra O'Neilla jest zaproponowana w roku 2000 przez inżyniera Toma McKendry konstrukcja o promieniu około 460 km oraz 4600 km długości, co daje powierzchnię mieszkalną 13 milionów kilometrów kwadratowych, czyli prawie tyle obszaru jak Rosja. Cylinder O'Neilla jest częstym rekwizytem w powieściach science fiction. Oprócz wspomnianego przed momentem cyklu o Ramie, taka konstrukcja była stosowana w szkole orbitalnej na kartach gry Endera Orsona Scotta Carda, czy choćby w trylogii Świt Nocy Petera Hamiltona.
Gdy przypomnimy sobie paradyzję Janusza Zajdla, uświadomimy sobie, że połączone kontenery tworzą pierścieniową, rotującą gdzieś w kosmicznej pustce konstrukcję. Oczywiście w powieści okazało się to szwindlem na wielką skalę, ale my możemy pójść tym tropem. Wcześniej od Zajdla, bo już w 1968 roku niezawodny Arthur C. Clarke w swojej powieści 2001 Odyseja Kosmiczna przedstawił nam rotującą stację kosmiczną, a w filmie Elysium wyreżyserowanym przez Neila Blomkampa mogliśmy podziwiać wspaniałe wizualizacje takiej megastruktury. Techniczne aspekty tej toroidalnej konstrukcji opracowano przy okazji zorganizowanej przez NASA w 1975 roku letniej szkoły odbywającej się na terenie Uniwersytetu Stanforda, no i stąd nazwa kolonii Torus Stanforda. Jednak sam pomysł jest dużo starszy, bo pochodzi od Słowaka Hermana Potocznika, który zaproponował w swojej wydanej w 1928 roku w języku niemieckim książce projekt rotującej stacji kosmicznej Wohnrad, umieszczonej na orbicie geostacjonarnej. Na bazie pracy Potocznika w 1952 roku swoją koncepcję stacji kosmicznej przedstawił też Wernher von Braun. Dziś jednak najbardziej znana jest propozycja kosmicznej kolonii w kształcie obwarzanka przewidziana dla 10 tysięcy, a nawet w innej wersji do 140 tysięcy mieszkańców, zwana Torusem Stanforda. Jest jeszcze jeden bardzo realny pomysł warty opowiedzenia. W przywoływanej już grze Endera supertajna baza ulokowana została w wydrążonej asteroidzie. Ten pomysł wydaje się całkiem realny, no bo coraz więcej prywatnych inicjatyw wiąże się z wykorzystaniem surowców krążących sobie tu i tam w Układzie Słonecznym w postaci właśnie asteroid. Asteroida zaś po wydrążeniu i wyeksploatowaniu może być doskonałym miejscem dla kolonistów. Wprowadzimy sobie ją w ruch obrotowy i już. W środku może zakwitnąć życie, tak jak w powieści Kima Stanleya Robinsona 2312. Zarówno sfera Bernala, jak i cylinder O'Neilla oraz torus Stanforda to konstrukcje, które wydają się być w zasięgu naszych możliwości. Wystarczy nieco się sprężyć, wybudować kosmiczną windę i już można zacząć budować na orbicie takie wspaniałe habitaty. Fantaści dają nam jednak swe nieskrępowane technicznymi ograniczeniami naszego dzisiaj wizje dużo bardziej monstrualne, o wiele bardziej przytłaczające swym rozmachem i możliwe tylko wtedy, gdy w naszym rozwoju cywilizacyjnym wespniemy się na znacznie wyższy poziom. W 1959 roku w periodyku naukowym Science opublikowana została śmiała wizja megastruktury, której rozmach stawiał ją raczej znacznie bliżej fantastyki niż nauki. Autorem tego pomysłu był fizyk teoretyczny i matematyk Freeman John Dyson. I choć autor pomysłu poprosił, by nie używać w nazwie jego nazwiska, to chyba już na zawsze sfera Dysona pozostanie obecna w słowniku futurystów i fantastów. Zgodnie z założeniami autora, odpowiednio zaawansowana cywilizacja od drugiego stopnia rozwoju w skali Kardaszewa byłaby zdolna do wybudowania ogromnej konstrukcji, która całkowicie otaczałaby gwiazdę, umożliwiając wykorzystanie prawie całej energii wypromieniowanej przez gwiazdę na użytek cywilizacji.
Dziś pojęcie to rozbudowało się i istnieje kilka megastruktur mieszczących się w ogólnym opisie podanym przez Dysona. Mówi się o roju, bąblu czy wreszcie sferze. Gwiazda otoczona może być koncentrycznie wieloma warstwami rojów elementów informatycznych tworzących gigantyczny komputer, zwany mózgiem matrioszką. Taki hipotetyczny system składałby się z nanotechnologicznych komponentów zasilanych przepływem energii od gwiazdy w przestrzeń kosmiczną. Wykorzystywałby on zapewne całą energię emitowaną przez gwiazdę do wykonywania obliczeń, a także promieniowanie podczerwone od nagrzewających się elementów bliżej gwiazdy. Chyba najznakomitszą wizję mózgu matrioszki przedstawił Charles Stross w swoim Accelerando. Fragment sfery Dysona w postaci okalającego gwiazdę pierścienia jest głównym bohaterem cyklu Świat Pierścienia, zapoczątkowanego w 1970 roku powieścią Pierścień, a napisaną przez Larry'ego Nivena. Ta monumentalna konstrukcja nazywana jest przez odwołanie do tej powieści pierścieniem Nivena. Ma około 1,6 miliona kilometrów szerokości i średnicę około 300 milionów kilometrów, co odpowiada rozmiarom orbity Ziemi. Obraca się ze stałą prędkością dla wywołania sztucznego przyciągania dzięki sile, o której już mówiłem, czyli sile odśrodkowej. Jego wewnętrzna powierzchnia jest przystosowana do życia i odpowiada około 3 milionom powierzchni Ziemi. Na krawędziach atmosfera jest utrzymywana przez ściany o wysokości 1500 kilometrów. Powierzchnia pierścienia jest bezustannie oświetlana przez centralną gwiazdę, dlatego by zapewnić zmienne oświetlenie, na znacznie bliższej orbicie umieszczone są spięte fragmenty mniejszego pierścienia, jak w powieści Nivena, albo mniejszy pierścień z otworami. Troszkę mniejszą wersję zaproponował w 1997 roku Forrest Bishop. Ów pierścień Bishopa ma średnicę 1000 km i około 500 km szerokości. Daje to powierzchnię wewnętrzną pierścienia około 3 milionów kilometrów kwadratowych, co jest porównywalne z obszarem Argentyny albo Indii. Aby zatrzymać powietrze, brzegi wnętrza pierścienia posiadają ściany wysokości około 200 km. Lita sfera Dysona jest często wykorzystywanym rekwizytem w powieściach science fiction. Weźmy choćby powieści Boba Shawa z cyklu Orbitsville, gdzie sfera Dysona jest niczym innym jak tylko pułapką na łasę przestrzeni życiowej cywilizację. Albo rozbita sfera Dysona z Kogit z Czarnego Słońca Bohdana Peteckiego. Sfera Dysona, która nagle otacza Układ Słoneczny, jest tłem dla świetnej powieści Grega Egana Kwarantanna. Pojawia się też w Triumfie Endymiona Dana Simmonsa, Ciemnej stronie Drugiego Słońca Gene Wolfa i wielu innych powszechnie znanych utworach. Jednak ostatnie słowo w kreowaniu megastruktur należy się Danowi Aldersonowi, naukowcowi z Jet Propulsion Laboratory w Kalifornii, który wymyślił konstrukcję określoną mianem dysku Aldersona. Już na wstępie wypada stwierdzić, że koncepcja ta nie ma waloru innego niż tylko czysto teoretyczny, no bo jak inaczej traktować ten plater usytuowany równikowo wokół gwiazdy centralnej zajmującej jego środek?
Dla gwiazdy takiej jak Słońce, sam dysk rozciągać ma się od obszaru orbity Merkurego aż po orbitę Jowisza. Przy grubości około 5000 km na całej powierzchni, z obu stron ciążenie będzie podobne jak na Księżycu, czyli 1/6 tego przyciągania ziemskiego. Dostępna powierzchnia po obydwu stronach ponad 4 miliardy razy przekracza powierzchnię Ziemi. Jednak biorąc pod uwagę odpowiednie warunki dla życia, dostępne byłoby jakieś 10% tej powierzchni. Jest jeden malutki szkopuł. Masa takiego dysku tysiąckrotnie przewyższa masę Słońca. No i pytanie nasuwa się samo. Po co? A jak wygląda obecna rzeczywistość, no i ta historyczna? Zacznijmy od historii. Swego czasu powstały realne konstrukcje wyprzedzające swą epokę. Należy do nich bez wątpienia słynny chiński mur, a także piramidy. Chiński mur to miano, które oznacza nie tylko ciągnącą się setkami kilometrów budowlę, dobrze nam wszystkim znaną ze zdjęć czy filmów, ale cały niezwykle rozbudowany system fortyfikacji. Zaczęto te umocnienia wznosić już w VII wieku przed naszą erą, zaś sam mur rozpoczęto stawiać w III wieku przed naszą erą. Znaną do dziś postać mur uzyskał dopiero w dynastii Ming w XV wieku. Dynastia ta, odczuwając duży nacisk ludów mongolskich, postanowiła zbudować w oparciu o wciąż istniejące fragmenty starożytnego muru ciągły system fortyfikacji, od granic Korei aż po pustynię Gobi. Mur poraża swoim rozmachem. Choć tradycyjnie przyjmuje się, że Wielki Mur rozciągał się na długości około 2400 km, to najnowsze badania sugerują, że całość umocnień wraz z naturalnymi barierami to aż 8851,8 km, na co składa się 6259,6 km murów i innych umocnień wzniesionych ludzką ręką oraz 2232,5 km barier naturalnych takich jak rzeki i wzgórza oraz 359,7 km rowu. Jeśli idzie o piramidy, to najbardziej znane wzniesiono w Egipcie, chociaż ten typ budowli spotykany jest w innych częściach świata, chociażby w Ameryce Południowej. Tu przy okazji omawiania megastruktur ograniczę się tylko do największej z wzniesionych piramid, Wielkiej Piramidy Cheopsa w Gizie. I nie wnikając w motywy budowy, jej rzekomo magiczne cechy, podam tylko kilka liczb, które powodują, że ten budowany podobno zaledwie 20 lat i ukończony około 1560 roku przed naszą erą kolos, nawet dziś jest trudnym do wyobrażenia sobie przedsięwzięciem. Piramida ma wysokość około 138,7 metra, a pierwotnie nawet 146,6. Na budowę zużyto około 2,5 miliona precyzyjnie ociesanych kamieni, a cała budowla ma masę szacowaną na około 6 milionów ton. Oczywiście podobne do opisanych wyżej konstrukcje są obecne w literaturze i filmie science fiction. Przykładami niech będzie choćby Wielki Mur z cyklu opowieści George'a R. R. Martina Pieśń Ognia i Lodu, czy choćby latające piramidy z filmu i serialu Gwiezdne Wrota.
Oczywiście świat współczesny nie stroni od powalających swym ogromem inwestycji i konstrukcji, których skala przerasta czasami nasze wyobrażenia. Niektóre z takich śmiałych, realnie opracowywanych planów nie zostały nigdy zrealizowane. Z pewnością zaliczyć można do nich utopijną wizję niemieckiego architekta Hermanna Sörgela, który w pierwszej połowie XX wieku zamierzał doprowadzić do budowy nowego kontynentu zamieszkiwanego przez Europejczyków, który nazwał Atlantropą. Teren ów w śmiałych wizjach Sörgela obejmował obszary basenu Morza Śródziemnego, które po osuszeniu planowano wybudowanie gigantycznej tamy w cieśninie gibraltarskiej, stanowić miały tereny uprawne. Realizacja tej utopii miała rozwiązać problemy ekonomiczne, energetyczne, polityczne, a także demograficzne Europy. Tak się złożyło, że plany Sörgela urzeczywistnił Philip K. Dick na kartach Człowieka z Wysokiego Zamku. W powieści hitlerowcy po wygraniu II wojny światowej rozpoczęli projekt Farmland, w którym Morze Śródziemne zostało zagrodzone i osuszone. Pozwoliło to odzyskać ogromne obszary gruntów rolnych. Innym niezrealizowanym pomysłem jest budowa gigantycznych pływających miast w ramach brytyjskiego projektu Habakuk. Ten typ potężnych okrętów planowano zbudować z tworzywa o nazwie Pykret, będącego mieszaniną lodu i trocin, wytrzymałości zbliżonej do żelbetu. Przewidywana wyporność miała wynieść 2 miliony ton. Statek Queen Mary II ma wyporność 77 tysięcy ton. Projekt opracował w roku 1943 Geoffrey Pyke i według jego planów okręt miał długość 610 metrów, szerokość blisko 100 metrów, a wysokość ponad 60 metrów. Grubość ścian obliczono na 12 metrów. Jednak megastruktury czasów współczesnych to nie tylko niezrealizowane pomysły. Skoro jesteśmy w okolicach wody, to warto wspomnieć konstruowane z wielkim rozmachem sztuczne wyspy. Najwspanialsze są oczywiście wyspy palmowe usytuowane u wybrzeży Dubaju w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Każda z wysp ma kształt palmy z falochronem dookoła. Na usypanie wysp zużyto 80 milionów metrów sześciennych materiału skalnego z dna pobliskiej zatoki. W tym samym miejscu zrealizowano projekt The World, około 300 wysp układających się w kształt mapy świata. Wypada choćby wspomnieć tylko w tym miejscu inne gigantyczne przedsięwzięcie, jakim było wybudowanie lotniska na sztucznie usypanej wyspie. Zrealizowano to jako międzynarodowy port lotniczy Chubu, niedaleko Nagoi, który jest jednym z największych lotnisk w Japonii. Do powszechnych dziś konstrukcji, w przypadku których można użyć słowa megakonstrukcje, z pewnością zaliczyć trzeba również drapacze chmur. Dziś istniejącym najwyższym budynkiem jest Burj Khalifa, czyli wieża Dubaju, którego wysokość to 828 metrów. W najbliższych planach jest też realizacja innego superwieżowca zwanego Kingdom Tower. Jego łączna wysokość według już realizowanego projektu to 1600 metrów, co sprawi, że będzie niemal dwukrotnie wyższy niż Burj Khalifa. Projekt Kingdom Tower jest dziełem Adriana Smitha, a zostanie wybudowany za około 1,3 miliardów dolarów w saudyjskim mieście Jeddah. Wieża będzie mieć ponad 3,5 miliona metrów sześciennych przestrzeni oraz 275 pięter. Skoro jesteśmy przy wieżowcach, to można pomyśleć też o Ekumenopolis, którego najbardziej znaną wizją jest miasto planeta Coruscant z uniwersum Gwiezdnych Wojen.
Daleko jeszcze do realizacji takiej infrastruktury na błękitnej planecie, jednak megapolis, wielkie skupiska miast, nie są już niczym niezwykłym. Innym przykładem istniejących megastruktur są zapory rzeczne będące podstawą wielkich elektrowni wodnych. Pierwszą prawdziwie mamucią zaporą była zapora Hoovera, ukończona w 1936 roku. Tama, która obecnie jest w USA narodowym pomnikiem, ma wysokość 224 metrów, długość 379 metrów. Oczywiście zapora Hoovera nie dorównuje elektrowni Itaipu, położonej na rzece Parana na granicy Brazylii i Paragwaju. Ta zapora, choć ma tylko 196 metrów wysokości, za to aż blisko 8 km długości, to przede wszystkim bloki energetyczne. Przepływająca przez nią w tempie 60 tysięcy metrów sześciennych na sekundę woda wytwarza 95 terawatogodzin energii elektrycznej, co pokrywa praktycznie całe zapotrzebowanie Paragwaju i 1/5 zapotrzebowania Brazylii. Rekordzistką jest jednak najdroższa pojedyncza konstrukcja na Ziemi, kosztująca 37 miliardów dolarów, zapora trzech przełomów. Ta konstrukcja wpłynęła nie tylko na życie ludzi, ale i na zachowanie naszej planety. Po uruchomieniu zapory przemieszczenie 40 miliardów ton wody o jakieś 100 metrów nad poziom morza spowodowało mierzalne skutki dla obrotu Ziemi. Oś obrotu przechyliła się nieco, przesuwając biegun geograficzny o 2 cm, a doba wydłużyła się o 0,06 mikrosekundy. Imponują rozmiarami, zarówno długością, jak i wysokością również mosty. Rekordzistą wysokości jest wiadukt Millau nad doliną rzeki Tarn w południowej Francji, którego najwyższy z 7 filarów mostu liczy 343 metry wysokości, zaś najdłuższym mostem mogą poszczycić się Chińczycy, którzy zbudowali liczący 165 km wielki most Danyang-Kunshan. I na koniec tej wyliczanki, która może sprawić, że poczujemy się jako ludzie dumni i wielcy, jeszcze kilka przykładów wielkich konstrukcji wykorzystywanych w nauce. Ostatnimi czasy dosyć często słyszymy, widzimy i czytamy w mediach o wielkim zderzaczu hadronów, znajdującym się w CERN niedaleko Genewy. LHC jest największą maszyną świata. Jego zasadnicze elementy są umieszczone w tunelu w kształcie torusa o długości około 27 km, położonym na głębokości od 50 do 175 metrów pod ziemią. Jeden z kilku detektorów, CMS, służący do rejestracji mionów, ma masę 12,5 tysiąca ton. Jego średnica to 16 metrów, a całkowita długość 21 metrów. Aby oderwać się już od błękitnej planety, dorzućmy jeszcze Międzynarodową Stację Kosmiczną, kolosa krążącego na orbicie. ISS to blisko 420 tysięcy ton różnych pomieszczeń i urządzeń, które zajmują powierzchnię zbliżoną do stadionu piłkarskiego. Przestrzeń życiowa to prawie 1000 metrów sześciennych, czyli tyle co całkiem spora willa. No cóż, pozostaje tylko pozostać w zdrowiu, żyć jak najdłużej i doczekać jeszcze jakichś niesamowitych i fantastycznych megastruktur, które swoją ręką wykona nasza cywilizacja techniczna. To już koniec tego odcinka, my widzimy się w kolejnych AstroStory. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.